Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. Jak słyszycie, już całkowicie straciłam głos w ostatnim filmie, czyli w TBR-ze. Były początki tego, ale teraz to już jest totalna porażka. Miałam nagrać kilkudniowego vloga, reading vloga, którego chciałam zacząć w sobotę, ale niestety w sobotę nie mogłam praktycznie w ogóle mówić. Myślałam, że w niedzielę będzie lepiej, nie było. No i dzisiaj jest poniedziałek, 11 dzień października. Obudziłam się i miałam tragiczny głos, dosłownie tragiczny. Teraz jest trochę lepiej, ale jak słyszycie dalej nie jest dobrze. No ale no nie mogę nie nagrywać, więc mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Postaram się jakoś tak mówić, żeby to nie było irytujące, nie wiem. Zobaczymy. Ale tak, co będę czytać? Na pewno będę czytać książkę Twoja anatomia Adama Keya. Jest to autor książki Będzie bolało, która była w pewnym momencie bardzo popularna. Teraz napisał on książkę dla młodzieży o anatomii, gdzie ma opisać całe ciało człowieka w bardzo przystępny i zabawny sposób, więc jestem tego bardzo ciekawa. Ta książka będzie miała swoją premierę 13 października, czyli akurat wtedy, gdy zaczynają się wirtualne targi książki organizowane przez Empik. Myślę, że jest to wydarzenie Wam dość dobrze znane, ale jeśli o nim nie słyszeliście albo chcecie dowiedzieć się więcej, to tutaj w tym filmie na pewno coś Wam o nim więcej powiem, tak żebyście mogli się zainteresować i może akurat weźmiecie udział w jakimś wydarzeniu organizowanym właśnie przez Empik. Okej, przywiozę tu na chwilę mój wózek, na którym mam książki do book haulu, więc Wam tutaj dużo nie zdradzę, bo będziecie je widzieć od tej strony. Ale mam tu jedną książkę, którą już widzieliście w TBR-ze na październik, czyli Utonęła, Teresę Bochman. I bardzo chciałabym tę książkę dzisiaj przeczytać. Zobaczymy, czy mi się uda przeczytać dwie książki dzisiaj. Mam nadzieję, że tak, szczególnie, że tej jestem mega ciekawa. Jeśli nie widzieliście mojego TBR-u, to szybko Wam powiem, o czym ta książka ma być. Tutaj mamy chyba historię kobiety, która przyjeżdża do swojej siostry, do nowego domu i tam też poznaje jej nowego partnera. Ma być to wątek, którego bardzo nie lubię w książkach i który mało toleruję, pod takim względem, że często niestety jest wybielany i usprawiedliwiany, czyli wątek zdrady. Tak słyszałam, ale nie wiem. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, więc myślę, że zaraz sobie siądę i zacznę. Jeszcze chciałam Wam pokazać piękny prezent, który dostałam. Czy Wy widzicie, czy to się odbija wszystko? To jest puszek. A to jestem ja. Czy to nie jest wspaniałe? Czy Wy widzicie pusia? Cudo.
Więc tak, to tyle. Jest aktualnie, nie wiem czy Wam nawet powiedziałam, 8:08. Ja wstałam o 7:00, wzięłam prysznic, ogarnęłam moją twarz, która po prostu jest tak przesuszona, że to jest dramat, nie wiem co się dzieje. Ogólnie ja od dawna nie miałam problemów z cerą, ale ostatnio coś się dzieje i nie mogę nad tym zapanować, nie wiem. Mam nadzieję, że to ogarnę szybko, bo mam dużo po prostu jakichś takich dziwnych stanów zapalnych na skórze. Ale tak, dobra, skończmy o mojej cerze, bo wiem, że Was to pewnie nie obchodzi. Idę ogarniać mieszkanie i czytać, no i oczywiście będę Wam wszystko pokazywać. Aha, Jezu, ja jestem taka głupia. Mówię, jakbym tutaj siedziała milion razy, jakby to tło było już Wam znane, a nie jest. Jak widzicie, jeśli nie obserwujecie mnie na Instagramie, to nie wiecie, że mam nowe regały. I nie, nie jesteśmy w Żywcu, jesteśmy w Krakowie, ponieważ tak tutaj pozmieniałam wszystko w mieszkaniu, że zmieściłam dużo regałów. I teraz mam dosłownie całą <coughs> ścianę z regałów. Myślę, że dzisiaj coś tam poukładam, jakieś książki, bo na razie ułożyłam ten regał cały. Znaczy ułożyłam, nie, źle mówię, posegregowałam, bo układać będę z dziewczynami, jak przyjadą do mnie w czwartek. Ale posegregowałam na razie i tu mam same książki z non-fiction. Więc dzisiaj może posegreguję jeszcze młodzieżówki jakieś inne, więc Wam to wszystko pokażę. Postaram się z dziewczynami nagrać tę reorganizację, tak żeby powstał z tego cały film i oczywiście za jakiś czas pojawi się też bookshelf tour. Teraz już mam dużo miejsca na książki, więc mogę je poukładać dokładnie tak jak chcę, z czego mega się cieszę. Dziękuję mojemu Bobowi budowniczemu, czyli mojemu tacie, który przyjechał specjalnie do Krakowa, żeby złożyć te regały. Ja byłam tylko jego małym pomocnikiem, bo on to wszystko ogarnął i to jeszcze jeden regał złożył w 20 minut. Jak ktoś chce zatrudnić mojego tatę do składania regałów, to się ze mną kontaktujcie, załatwię wam to. Ale tak, to tyle. Nie wiem, czemu dzisiaj się tak rozgadałam, jak dzisiaj akurat nie mogę mówić, więc kończymy. Przychodzę powiedzieć Wam kilka słów o wirtualnych targach książki organizowanych przez Empik, o których wspominałam wcześniej. Odbywają się one od 13 do 26 października i są to największe targi książki organizowane w ogóle w Polsce, więc jest to dość duże wydarzenie. Pierwsza i najważniejsza rzecz to promocje. Będzie wiele wspaniałych promocji na książki, dzięki czemu będziecie mogli zdobyć jakieś pożądane tytuły na swoje biblioteczki w fajnych cenach. Do tego Coś, co mnie mega ciekawi, to spotkanie z autorami, takimi jak na przykład Jerzy Bralczyk, czy dla miłośników podróżowania Martyna Wojciechowska, czy na przykład z Marcelem Mossem i wieloma innymi autorami z różnych gatunków, więc to jest fajne, bo każdy może znaleźć tam coś dla siebie. Do tego będzie też dużo premier książkowych, takich jak na przykład Twoja Anatomia, którą tutaj mam. Ma premierę 13 października, więc prawdopodobnie wtedy, gdy oglądacie ten film i kiedy targi się zaczynają. Dla młodszego czytelnika będzie na przykład książka Mała Księżniczka Karoliny Lewestam, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam nazwisko autorki, która ma opowiadać o najważniejszych wartościach w życiu. Dla miłośników Wojciecha Chmielarza, których wiem, że jest dużo, będzie kolejny tom z cyklu z Bezimiennym, czyli Dług Honorowy. A na przykład dla miłośników mody będzie książka o Coco Chanel, Rewolucja stylu. Wszystkie te książki mają swoją premierę 13 października i wiele, wiele innych tytułów, więc na pewno jest się na to co czaić. Koniecznie mi napiszcie w komentarzach, na co polujecie i co będziecie chcieli właśnie kupić podczas tych wirtualnych targów książki z Empikiem. Więc jak widzicie, wydarzenie jest warte uwagi i zachęcam Was do wzięcia udziału, bo myślę, że warto.
Słuchajcie, zrobiłam sobie ciepłą kawę. Tak, ciepłą kawę, ja. Ale dajcie mi to wytłumaczyć. Jak słyszycie, z moim gardłem nie jest dobrze, więc lód też nie będzie na niego dobry. Dlatego pomyślałam, że teraz po prostu będę piła ciepłą kawę i powiem Wam, że przekonuję się do niej coraz bardziej. Szczególnie, że ostatnio jak byłam w Koście i jak byłam w Starbucksie, to kupiłam pumpkin latte i naprawdę była dobra. Więc tak, i co? Teraz jest 8:26, ja się biorę za pracę przy komputerze.
Słuchajcie, posegregowałam trochę te książki. Tutaj dałam obyczajówki, tutaj mam literaturę dziecięcą, tutaj mam klasykę, a tutaj mam powieści graficzne. Tutaj jest nieposegregowane, a tutaj całe to jest non-fiction. Więc na razie tyle zrobiłam. Wiem, że jeszcze dużo muszę tutaj posegregować. Dziewczyny przyjeżdżają w czwartek. Chciałabym mieć wszystko posegregowane na czwartek, tak żebyśmy mogły po prostu wszystko już wtedy ułożyć kolorystycznie. Przychodzę z update'em czytelniczym. Przeczytałam już trochę książki Twoja anatomia. Jestem jakoś na stronie, która to jest strona? Halo, numery stron. Nie wiem, 170. I powiem tak. Czuć, że ta książka jest dla młodszego czytelnika. Szczególnie czuć po tym, jak autor pisze, ponieważ pisze w bardzo prosty sposób i w bardzo taki zabawny, ale dla mnie to nie jest już zabawne, bo jestem na to za stara, ale wiem, że dla młodszych osób będzie to coś fajnego. Tak jak możecie się domyślić, jest to książka o człowieku, o ludzkim ciele. Autorem jest lekarz, który postanowił w bardzo przystępny dla młodego czytelnika sposób przybliżyć mu po prostu budowę ciała człowieka. I patrząc na to, że ma to być książka, która ma uczyć, jest ona bardzo ciekawa i w tym wszystkim strasznie wciągająca. Mam wrażenie, że jest napisana w tak ciekawy, luźny i lekki sposób, że nawet ja się przy tym dobrze bawię, czytając to i dowiaduję się z tego nowych rzeczy, bo jest tu dużo takich ciekawostek, nad którymi nawet się nie zastanawiałam, a jak o tym czytam, to sobie tak myślę, o rany, to jest naprawdę bardzo ciekawe. I do tego na pewno fajne są też te ilustracje, które tu mamy, bo praktycznie na każdej stronie coś jest, jak widzicie, więc to też przykuwa uwagę, wzrok i zaciekawia czytelnika. Niestety są tu takie żarty. Żarty typu, nie wiem, przeczytam wam coś. Ciało każdego człowieka jest dziwne. Twoje, moje, twojej mamy, twojego nauczyciela matematyki. Zwłaszcza twojego nauczyciela matematyki. I tutaj jest narysowany nauczyciel matematyki i jest do tego dopisek. Uznaliśmy, że to jednak nie nadaje się do pokazania i jest zakryte jego ciało. Albo na przykład ostatecznie twoje ciało należy do ciebie, możesz zrobić z nim co chcesz. Odradzam ci jednak jazdy na snowboardzie w samej bieliźnie. Jakby mnie to totalnie nie śmieszy, kompletnie. I wydają mi się strasznie głupie te żarty, ale przypuszczam, że na przykład osobę, nie wiem, o 10 lat młodszą ode mnie może to rozbawić, tak? I przez to może jeszcze bardziej być zaangażowana w całą historię, jeśli autor nawiązuje z nią taki, wiecie, zabawny kontakt. Więc czytam ją z ogromną przyjemnością, zaraz siadam, żeby ją doczytać, bo czyta się ją strasznie szybko, jest dosyć gruba, ale te literki są strasznie duże, do tego mamy też te ilustracje, więc książkę się pochłania bardzo szybko. I dalej mam też książkę Utonęła, w której jestem na stronie 50. Tutaj mamy naszą główną bohaterkę, która przyjeżdża do swojej siostry, poznaje jej partnera i do czegoś po prostu dochodzi między nią a tym partnerem jej siostry. Więc jest to wątek dla mnie bardzo Wiecie, że go nie lubię. Ale to nie jest też tak, że ja nie lubię każdej książki, w której jest zdrada. Nie, jeśli ta zdrada jest dobrze ograna tutaj, jeśli jest, nie wiem, pokazane, że to jest złe, że bohater żałuje i tak dalej, to ja naprawdę to toleruję. W tej książce tego nie ma na ten moment, ale kreacja głównej bohaterki bardzo pasuje do tego, jak ta zdrada jest poprowadzona. I na razie jestem bardzo zaangażowana w historię i jest to mocno intrygujące. Nie mówię, czy mi się podoba, czy nie, bo nie jestem na razie w stanie tego stwierdzić. Fabuła bardzo szybko tutaj postępuje, więc nawet nie miałam czasu, żeby tak się, wiecie, zatrzymać i pomyśleć, ale jestem ciekawa. I na pewno ją dzisiaj skończę i wtedy do Was przyjdę i powiem Wam, jakie są moje te końcowe myśli. Więc tak, idę teraz doczytać te dwie książki i do Was się odezwę później. Myślę, że może nagrałabym końcówkę vloga, gdzie będzie podsumowanie tych książek już jutro, bo dzisiaj mój głos już nie daje rady i wiem, że Wam pewnie też się to ciężko słucha, więc prawdopodobnie przyjdę z podsumowaniem już jutro. Przychodzę już zakończyć tego vloga. Jeśli chodzi o książki, to udało mi się skończyć Twoją anatomię, którą naprawdę będę bardzo dobrze wspominać i chciałabym zostawić tę książkę i dać przeczytać mojemu przyszłemu dziecku, gdy będzie miało na przykład, nie wiem, 9 lat, gdy będzie w podstawówce. Było to naprawdę coś bardzo ciekawego i w taki przyjemny i interesujący sposób autor przekazał tutaj wiele ważnych informacji i takich ciekawostek, o których ja sama nie wiedziałam. To, co mi się bardzo podobało, to na zakończenie każdego rozdziału mieliśmy pytania i odpowiedzi i prawda fałsz. Chciałam to pokazać Wam, ale teraz nie mogę akurat nic znaleźć. O, tutaj mamy prawda fałsz, tak to wygląda. I tutaj na przykład mamy zdanie. Oczy widzą wszystko do góry nogami. I jest napisane prawda i tutaj jest do tego odniesienie. Albo na przykład kichając z otwartymi oczami ryzykujemy, że wypadną nam gałki oczne. I tu mamy napisane fałsz. Więc to jest mega ciekawe i tutaj są te pytania i odpowiedzi, o których mówiłam. Więc to mi się tutaj najbardziej podobało. Tak jak mówiłam, nie polubiłam się za bardzo z tymi żartami, bo jestem po prostu już chyba na to za stara, ale myślę, że dzieci bardziej to docenią. Ogólnie bardzo Wam polecam tę książkę. Nawet jeśli o anatomii wiecie dość dużo, myślę, że znajdziecie tu takie ciekawostki, o których nie wiedzieliście, więc bardzo Wam to polecam, czy dla młodszych czytelników, czy dla starszych, którzy chcą się trochę rozluźnić i dowiedzieć czegoś ciekawego. Jeśli chodzi o Utonęła, to nie udało mi się jej skończyć, ale już jestem bliżej niż dalej, bo gdzieś tutaj, tak mi się wydaje, koło setnej strony. I to, co się wydarzyło w części drugiej, okej, mega mnie to zaskoczyło i jestem bardzo ciekawa, jak cała książka się skończy, bo przyznam szczerze, że jest bardzo dziwna Ale w tym wszystkim strasznie intrygująca i wciągająca. Więc jestem bardziej na tak niż na nie. Więc tak, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten luźny dzień, bo jak widzicie, jestem przeziębiona, więc wolałam trochę zluzować i nie nakładać na siebie aż tyle, więc był to jeden z takich luźniejszych dni, gdzie nie robiłam aż tak dużo. Mam nadzieję, że takie też lubicie oglądać. Dajcie mi koniecznie znać, czy bierzecie udział w wirtualnych targach książki organizowanych przez Empik, na spotkanie z jakimi autorami czekacie, jakie książki chcecie kupić, wszystko mi piszcie w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem, cześć!